Jeśli myślicie, że dziennikarzy warto chronić, to róbcie swoją robotę. Te słowa Anny Politkowskiej dziś brzmią jak epitafium, bo 7 października 2006 roku nikt jej nie ochronił. W sobotnie popołudnie wracała do domu przy ulicy Lesnej w Moskwie. W ręku niosła torby z zakupami, w głowie notatki po kolejnej podróży z Czeczenii. Wsiadła do windy. Drzwi się zamknęły. Padł strzał z broni z tłumikiem. Potem drugi, trzeci. To nie był napad. Nie było krzyku, pośpiechu, rabunku. To była egzekucja, wykonana spokojnie, precyzyjnie, bez świadków. Dziennikarka zginęła w miejscu, które miało być najbezpieczniejsze, we własnym domu. Wiadomość rozeszła się po Moskwie jak zimny dreszcz. Politkowska była znana, była niewygodna, była tą, która pisała rzeczy, o których inni woleli milczeć. Przez lata dokumentowała wojnę w Czeczenii nie z perspektywy sztabów i konferencji prasowych, lecz z piwnic, szpitali polowych i zrujnowanych wiosek. Rozmawiała z matkami zaginionych, z torturowanymi więźniami, z żołnierzami, którzy wracali złamani psychicznie. Jej teksty były oskarżeniem, a zarazem aktem empatii. Nie pasowały do oficjalnej narracji państwa, dlatego budziły strach. Data zabójstwa nie była przypadkowa. Tego dnia urodziny obchodził Władimir Putin. Dla jednych był to cyniczny zbieg okoliczności, dla innych symbol. Politkowska wielokrotnie krytykowała Kreml za sposób prowadzenia wojny i za milczenie wobec zbrodni. Nie robiła tego językiem ideologii, lecz faktów. Ja tylko opisuję to, co widzę, powtarzała. A widziała zbyt wiele. W Rosji początku XXI wieku prawda o Czeczenii była towarem niebezpiecznym, a ci, którzy ją ujawniali, stawali się celem. Na miejscu zbrodni znaleziono broń i łuski, zabezpieczono nagrania z kamer. Policja mówiła o szybkim śledztwie. Politycy składali lakoniczne kondolencje. W państwowej telewizji informacja o śmierci Anny pojawiła się krótko, niemal mimochodem, jakby chodziło o zdarzenie losowe, a nie o zamordowanie jednej z najbardziej znanych dziennikarek śledczych kraju. Tymczasem w redakcji Nowej Gazety zapadła cisza, jak po wybuchu. Jej koledzy wiedzieli, że ostrzeżenia były realne, wiedzieli, że groźby nie były pustymi słowami. W windzie znaleziono ciało kobiety, ale wraz z nim upadło coś jeszcze, iluzja, że odwaga wystarczy. Politkowska przez lata żyła ze świadomością ryzyka. Mówiła o nim wprost, bez patosu. Nie uważała się za bohaterkę, uważała się za świadka i właśnie dlatego ktoś uznał, że trzeba ją uciszyć. Pytanie, które zawisło nad Moskwą tamtego dnia, nie dotyczyło tylko tożsamości zabójcy. Brzmiało znacznie groźniej. Kto tak bardzo bał się prawdy, że postanowił zabić dziennikarkę?
Nie jestem opozycją, jestem dziennikarką. Anna Politkowska powtarzała to zdanie z uporem, jakby chciała odebrać władzy najwygodniejszą etykietę. Urodziła się w 1958 roku w Nowym Jorku, w rodzinie radzieckich dyplomatów pracujących przy ONZ. Jej dzieciństwo przebiegało w świecie, w którym lojalność wobec państwa była oczywistością, a służba systemowi honorem. Nic nie zapowiadało, że właśnie ona stanie się jednym z jego najostrzejszych krytyków. Wychowywana w cieniu wielkiej polityki, od najmłodszych lat obserwowała, jak język oficjalny rozmija się z rzeczywistością. Ten rozdźwięk zapadł jej głęboko w pamięć. Po powrocie do Związku Radzieckiego studiowała dziennikarstwo na Uniwersytecie Moskiewskim. Była pilną studentką, ale nie konformistką. Interesowali ją ludzie z marginesu, historie niepasujące do propagandowych schematów. Kiedy zaczynała pracę w mediach, kraj właśnie się rozpadał. Upadek SSRR przyniósł chaos, biedę i wolność słowa, która okazała się krucha i warunkowa. Dla wielu dziennikarzy był to czas cynizmu albo oportunizmu. Dla niej moment wyboru. Mogła korzystać z nazwiska i kontaktów, budować bezpieczną karierę w lojalnych wobec władzy redakcjach. Zamiast tego wybrała drogę najtrudniejszą. W połowie lat 90. trafiła do Nowej Gazety. Był to jeden z nielicznych tytułów, który konsekwentnie stawiał na niezależność i reporterską uczciwość. Redakcja dawała jej to, czego potrzebowała najbardziej – swobodę pisania i odpowiedzialność za każde słowo. Politkowska szybko zyskała opinię dziennikarki bezkompromisowej. Nie interesowały je sensacje ani polityczne gry, interesował ją człowiek i krzywda, która spotykała go w ciszy, z dala od kamer. Jej styl był surowy, pozbawiony ozdobników. Pisała prosto, czasem brutalnie, jakby chciała, by czytelnik nie miał gdzie uciec. Nie moralizowała z pozycji wyższości, raczej stawała obok swoich bohaterów, oddając im głos. Państwo ma armię, prokuraturę i telewizję. Ofiary mają tylko mnie, mówiła w jednym z wywiadów. To nie była poza. To było credo, które determinowało jej wybory zawodowe i osobiste. Z biegiem lat coraz wyraźniej stawało się jasne, że Politkowska nie pisze przeciwko Rosji, jak zarzucali jej krytycy, lecz przeciwko bezkarności. Nie atakowała abstrakcyjnego systemu, nazywała konkretne nazwiska, opisywała konkretne czyny, wskazywała mechanizmy przemocy. Właśnie to czyniło ją niebezpieczną. W kraju, który po latach chaosu łaknął stabilności, jej teksty burzyły wygodny obraz porządku. Była samotna w swoim wyborze, choć otoczona ludźmi. Wiedziała, że przekracza niewidzialne granice. Wiedziała też, że nie potrafi się zatrzymać. Strach był obecny, ale nigdy decydujący. Dla Anny Politkowskiej dziennikarstwo nie było zawodem, było obowiązkiem, a obowiązek, jak wierzyła, nie podlega negocjacjom.
W Czeczenii nie ma wojny, jest polowanie na ludzi. Tak Anna Politkowska opisywała to, co zobaczyła na własne oczy, gdy po raz pierwszy pojechała na Kaukaz Północny. Druga wojna czeczeńska oficjalnie była operacją antyterrorystyczną, szybkim i koniecznym przywracaniem porządku konstytucyjnego. W rzeczywistości była konfliktem, w którym granice między walką z rebelią a terrorem państwowym całkowicie się zatarły. Politkowska nie przyjęła tej oficjalnej wersji ani na chwilę. Zamiast konferencji prasowych wybrała drogi prowadzące do spalonych wiosek i prowizorycznych obozów dla uchodźców. Jeździła tam, gdzie inni bali się jechać albo nie chcieli. Rozmawiała z kobietami, które nocami słyszały, jak zabierano ich synów i mężów w nieznanym kierunku. Z ojcami, którzy miesiącami szukali zaginionych w koszarach i piwnicach komend. Z dziećmi, które nauczyły się rozróżniać dźwięk artylerii od strzałów z broni automatycznej. Jej notatniki wypełniały się nazwiskami, datami, opisami obrażeń. To nie były anonimowe statystyki. To były konkretne historie, którym ktoś próbował odebrać istnienie. Politkowska wchodziła do miejsc, gdzie tortury były codziennością. Opisywała ślady po kablach elektrycznych, połamane kości, upokorzenia, które miały złamać człowieka szybciej niż ból. Słuchała żołnierzy rosyjskich, którzy mówili o rozkazach wydawanych bez sensu i odpowiedzialności. Nie usprawiedliwiała ich, ale pokazywała, jak system produkuje przemoc po obu stronach. W jej tekstach wojna nie miała bohaterów, miała ofiary. To, co pisała, stało w całkowitej sprzeczności z przekazem państwowych mediów. W telewizji mówiono o stabilizacji, o odbudowie Groznego, o zwycięstwie nad ekstremizmem. U niej pojawiały się nocne obławy, zniknięcia, ciała porzucane przy drogach. Władze lokalne i wojskowe reagowały wściekłością. Zarzucano jej kłamstwa, histerię, brak patriotyzmu. Tymczasem ona wracała tam raz za razem, jakby wiedziała, że każda kolejna podróż może być ostatnią. Z czasem mieszkańcy Czeczenii zaczęli traktować ją jak jedyne łącze ze światem zewnętrznym. Przychodzili do niej z dokumentami, zdjęciami, błaganiem o publikację. Wiedzieli, że jeśli ona napisze, ktoś w Moskwie, w Europie, gdzieś daleko dowie się, że oni istnieją. Ta odpowiedzialność była ogromnym ciężarem. Politkowska nie idealizowała siebie. Często pisała o bezsilności, o poczuciu porażki, gdy kolejny tekst nie przynosił żadnej reakcji władz.
Czeczenia stała się dla niej miejscem granicznym, nie tylko geograficznie. Tam zrozumiała, że prawda nie jest tylko kwestią informacji, ale życia i śmierci. Każdy opublikowany artykuł był aktem sprzeciwu wobec ciszy narzucanej siłą. I właśnie tam, w cieniu tej wojny, zaczęła się droga, która nieuchronnie prowadziła do konfrontacji z całym systemem władzy.
Przyzwyczaiłam się do myśli, że mogą mnie zabić. To nie była prowokacja ani dramatyczna poza. Anna Politkowska mówiła to spokojnie, jak ktoś, kto dawno przekroczył granicę strachu. Im więcej pisała o Czeczenii, tym bardziej stawała się wrogiem systemu. Groźby zaczęły przychodzić regularnie. Anonimowe telefony, listy pełne nienawiści, ostrzeżenia przekazywane półgłosem. Czasem były prymitywne, czasem precyzyjne, zawierające szczegóły jej codziennych tras i zwyczajów. Wiedziała, że jest obserwowana. Władze nigdy nie zaproponowały jej realnej ochrony. Oficjalnie problem nie istniał. Publicznie kwestionowano jej wiarygodność. Prywatnie dawano do zrozumienia, że sama się prosi. W państwowych mediach zaczęła być przedstawiana jako osoba niestabilna, histeryczna, działająca na zlecenie Zachodu. Ten mechanizm był prosty i skuteczny. Jeśli nie da się uciszyć głosu, trzeba podważyć jego sens. Politkowska rozumiała tę grę, ale nie zamierzała się wycofać. Najbardziej dramatycznym sygnałem było to, co wydarzyło się we wrześniu 2004 roku. Wsiadła do samolotu lecącego na południe Rosji. Jej celem była Biesłan, gdzie terroryści zajęli szkołę pełną dzieci. Anna leciała tam jako pośredniczka, osoba, której ufały obie strony. W trakcie lotu wypiła herbatę. Chwilę później straciła przytomność. Trafiła do szpitala z objawami ciężkiego zatrucia. Lekarze mówili o substancji, która mogła zabić. Przeżyła cudem. Do Biesłanu nie dotarła. Setki kilometrów dalej rozegrała się tragedia, a ona leżała nieprzytomna, wiedząc później, że ktoś bardzo nie chciał, by znalazła się na miejscu. Po tym wydarzeniu wielu namawiało ją, by wyjechała z Rosji. Była znana na świecie, miała oferty pracy, mogła pisać z bezpiecznej odległości. Odmówiła. Uważała, że opuszczenie kraju byłoby zdradą tych, o których pisała. Ta decyzja kosztowała ją coraz większą izolację. Nawet w środowisku dziennikarskim zaczęto ją traktować jak problem. Jej obecność oznaczała kłopoty, presję, ryzyko. Zostawała sama ze swoim przekonaniem.
Fizyczne zagrożenie łączyło się z psychicznym wyczerpaniem. Politkowska pisała o bezsenności, o poczuciu, że jej słowa wpadają w próżnię, a jednak nie przestawała. Każdy kolejny tekst był dowodem, że nie dali jej złamać. System mógł ją osaczyć, zatruć, oczernić, ale nie mógł zmusić do milczenia. Przynajmniej jeszcze nie. W tej samotnej walce Anna Politkowska coraz wyraźniej stawała się symbolem, żywym dowodem na to, jaką cenę trzeba zapłacić za mówienie prawdy w kraju, który jej nie chce słuchać.
Władza, która boi się słów, zawsze boi się prawdy. To przekonanie prowadziło Annę Politkowską wtedy, gdy jej teksty zaczęły dotykać samych fundamentów rosyjskiego systemu władzy. Nie ograniczała się już tylko do opisu zbrodni na prowincji. Coraz wyraźniej wskazywała odpowiedzialność polityczną. Jej krytyka rządów Władimira Putina nie była ideologiczna. Była konkretna i bolesna, bo oparta na faktach z Czeczenii, regionu, który stał się poligonem nowego modelu rządzenia, opartego na sile, lojalności i strachu. Politkowska pisała, że wojna czeczeńska nie jest marginesem polityki Kremla, lecz jej sercem. To tam testowano bezkarność, tam uczono się, że przemoc można usprawiedliwić hasłem walki z terroryzmem. W jej artykułach Putin nie był odległym przywódcą, lecz zwierzchnikiem systemu, który tolerował, a czasem nagradzał brutalność. Te teksty nie miały tonu manifestu. Były chłodne, precyzyjne, przez co jeszcze bardziej niewygodne. Szczególne miejsce w jej pracy zajmował Ramzan Kadyrow. W czasie, gdy w rosyjskich mediach przedstawiano go jako gwaranta stabilizacji i porządku w Czeczenii, Politkowska opisywała jego ludzi jako sprawców porwań, tortur i egzekucji bez wyroków. Pisała o osobistych milicjach, o strachu, który paraliżował całe wioski, o lojalności budowanej na przemocy. Kadyrow reagował wściekle, publicznie groził jej, nazywał wrogiem narodu, sugerował, że poniesie konsekwencje. To były groźby wypowiadane bez cienia wstydu. Dla władzy Anna Politkowska stała się problemem szczególnym. Nie była politykiem, nie stała na czele ruchu opozycyjnego, nie można było oskarżyć jej o dążenie do władzy. Miała tylko pióro i wiarygodność, a to czyniło ją niebezpieczniejszą niż wielu formalnych przeciwników Kremla. Każdy jej tekst podważał oficjalny obraz państwa silnego i moralnie usprawiedliwionego. Każde nazwisko, które wymieniała, było aktem oskarżenia. W rosyjskiej przestrzeni publicznej istniały tematy trudne, ale były też takie, których nie wolno było dotykać. Politkowska przekraczała te granice regularnie. Pisała o odpowiedzialności najwyższych władz za to, co działo się w Czeczenii i o tym, że milczenie jest formą współudziału. Wiedziała, że wchodzi na teren, z którego nie ma odwrotu. Nie liczyła na ochronę prawa. Liczyła tylko na to, że jej słowa przetrwają dłużej niż strach.
Im wyżej celowała jej krytyka, tym bardziej oczywiste stawało się, że gra toczy się o najwyższą stawkę. W państwie, gdzie władza nie toleruje publicznego rozliczania, dziennikarka mówiąca głośno o zbrodniach staje się wrogiem politycznym. Anna Politkowska doskonale rozumiała to ryzyko, a mimo to pisała dalej, jakby każda kolejna publikacja była ostatnią szansą, by nazwać rzeczy po imieniu.
Najtrudniejsze pytanie w Rosji brzmi, kto wydał rozkaz? Po śmierci Anny Politkowskiej to pytanie stało się niemal zakazane. Śledztwo ruszyło szybko, przynajmniej na papierze. Zatrzymano wykonawców, ludzi z półświatka, którzy mieli broń, pieniądze i doświadczenie w zabijaniu na zlecenie. Procesy ciągnęły się latami, pełne były sprzeczności, cofnięć zeznań i nagłych luk w pamięci świadków. Ostatecznie zapadły wyroki. Państwo mogło ogłosić, że sprawcy zostali ukarani, ale najważniejszego pytania nikt nie postawił przed sądem. W aktach sprawy brakowało jednego elementu – nazwiska zleceniodawcy. Oficjalna wersja mówiła o motywach osobistych i konfliktach pośrednich. Dla każdego, kto znał działalność Politkowskiej, brzmiało to jak kpina. Jej zabójstwo nie było impulsywne ani przypadkowe. Było zaplanowane, chłodne, wykonane z precyzją. Ktoś obserwował jej rutynę, znał godziny powrotów, wybrał miejsce, w którym nie było świadków. To nie była zbrodnia, którą można było wyjaśnić prywatną zemstą. Proces sądowy stał się spektaklem niedopowiedzeń. Świadkowie nagle milczeli lub zmieniali wersję wydarzeń. Dowody znikały albo traciły znaczenie. W tle pojawiały się nazwiska wpływowych ludzi, ale nigdy nie trafiały do oficjalnych aktów oskarżenia. System działał tak, jakby jego celem nie było dotarcie do prawdy, lecz zamknięcie sprawy. Spokój publiczny był ważniejszy niż sprawiedliwość. Dla rodziny i kolegów z redakcji Nowej Gazety było jasne, że to śledztwo ma sufit, którego nie wolno przebić. Każda próba zadania niewygodnych pytań spotykała się z ciszą albo oskarżeniami o polityczne motywy. Władze powtarzały, że państwo zrobiło wszystko, co mogło. Ale w kraju, w którym władza kontroluje aparat śledczy, takie deklaracje brzmiały pusto. Zabójstwo Politkowskiej stało się symbolem nowej rzeczywistości. Można zabić dziennikarza i nigdy nie ponosić pełnej odpowiedzialności. Wystarczy ukarać wykonawców, a resztę pozostawić w sferze domysłów. Ten mechanizm wysyłał jasny sygnał do innych reporterów. Granice istnieją, a ich przekroczenie ma konsekwencje. Cisza, która zapadła po procesach, była głośniejsza niż jakikolwiek wyrok.
Anna Politkowska została zamordowana, ale jej sprawa żyła dalej jako nierozwiązana rana. Każdy brakujący element śledztwa był potwierdzeniem tego, o czym pisała przez lata, że w Rosji prawda kończy się tam, gdzie zaczyna się interes władzy. A pytanie o to, kto naprawdę chciał jej śmierci, pozostało bez odpowiedzi, wisząc nad krajem jak oskarżenie, którego nikt nie odważył się wypowiedzieć głośno.
Bałam się tylko jednego, że przestanę pisać. To zdanie Anny Politkowskiej brzmi dziś jak klucz do zrozumienia jej życia. Nie była nieśmiertelna. Nie wierzyła w ochronną moc sławy ani międzynarodowych nagród. Wierzyła wyłącznie w sens świadectwa. Po jej śmierci wielu próbowało zamknąć tę historię prostą klamrą. Odwaga, tragedia, minuta ciszy. Ale jej los nie mieści się w takich ramach. Jest zbyt niewygodny, zbyt oskarżycielski, by pozwolić mu spokojnie odejść w przeszłość. Politkowska nie zginęła dlatego, że była znana. Zginęła dlatego, że była wiarygodna. W kraju, w którym prawda bywa traktowana jak zagrożenie dla stabilności, wiarygodny świadek staje się wrogiem. Jej teksty nie były krzykiem, były dokumentem, zapisem tego, co miało nie zostać zapisane. Każde zdanie było dowodem, a dowody mają to do siebie, że wracają, nawet jeśli ktoś próbuje je zakopać. Po 2006 roku świat poszedł dalej, wojny zmieniły nazwy, a polityczne deklaracje brzmiały coraz bardziej podobnie do siebie. Ale to, co opisywała Anna, nie zniknęło. Mechanizmy przemocy, bezkarności i cynizmu przetrwały. Dlatego jej historia wciąż rezonuje, nie jako legenda, lecz jako ostrzeżenie. Pokazuje, że wolność słowa nie jest dana raz na zawsze i że najłatwiej ją odebrać po cichu, eliminując tych, którzy korzystają z niej naprawdę. Dla wielu odbiorców jej praca stała się moralnym punktem odniesienia. Nie dlatego, że była idealna, lecz dlatego, że była uczciwa. Nie obiecywała zwycięstwa, nie budowała nadziei na skróty. Pokazywała świat takim, jaki jest i zostawiała czytelnikowi ciężar wniosków. To właśnie ta uczciwość okazała się najgroźniejsza, bo z uczciwością nie da się negocjować, nie da się jej łatwo zdyskredytować. Anna Politkowska zapłaciła najwyższą cenę, ale jej śmierć nie spełniła celu, dla którego ją zabito. Jej nazwisko nie zniknęło. Stało się symbolem pytania, które wciąż pozostaje bez odpowiedzi. Ile warte jest ludzkie życie, gdy staje naprzeciw interesów władzy? I ile odwagi potrzeba, by mimo wszystko mówić prawdę? Na końcu zostaje cisza, ale nie jest to cisza zapomnienia. To cisza po strzale, która wciąż dzwoni w uszach. Przypomina, że prawda ma swoją cenę, a ktoś zawsze próbuje ją podnieść. I że choć można uciszyć głos, nie da się unieważnić tego, co zostało powiedziane. Bo prawda, raz wypowiedziana, zaczyna żyć własnym życiem.